W dzisiejszym odcinku porozbijamy się autami w grze B M G Drive. Dawno w to nie grałem. Mam nadzieję, że tęskniliście za tym, bo poprzedni odcinek był mega fajny z tego, co jak widziałem. I fajnie go ocenili, oceniliście, więc zapraszam was ponownie. Dzisiaj wgrałem naprawdę dużo modów. Modów, które na pewno dużo z was nie widziało na oczy. Ja cię kręcę jak tym auto. Jezus Maria, patrzcie, co tam jest. Tam nic nie ma. I dzisiaj sobie zainstalowałem naprawdę sporo tych modyfikacji. I będziemy tutaj sobie rozbijać au-, auciki. Okej, więc mamy tego samochodzika, nie wiem jak on się nazywa. To jest chyba jakiś żuczek czy coś. Jakiś taki jeep fajniutki, ale ja bym chciał go fajnie rozpatrzyć. To jest taka fajna rampa. My tam wjedziemy. My tam wie-, wjedziemy. My tam wjedziemy. Na początku chciałbym wam powiedzieć, że nie mam kierownicy, bo mam ją dziś w piwnicy. Ja bym chciał zjechać z tej wysokości, ale patrzcie, jaka to jest gigantyka mapa. To jest gigantyczna mapa. A B S-y się już włączają. Stój! Giermek, silnik pozbył oleju? Pozbawiony oleju? Dlaczego? Wylał się? Pa jak pierdzielnie. Pa jak pierdzielnie. Ja cię kręcę. Spłaszczony jak na patelni normalnie. Jak naleśnik na patelni. Silnik zaraz eksploduje. Ring right Alexe zepsute. Okej. Zmieńmy sobie teraz audziszko na jakieś takie lepsze. Mamy tutaj <laughs> sporo tych aut, jak mówiłem, sporo tego zainstalowałem. Mamy nawet wózek. I nawet wózek widłowy. Ej, ale tak naprawdę jesteśmy mega hardkorami, nie? Nikt nie jest lepszy od nas. Weźmy sobie niebieski i patrzcie teraz. Pojedziemy wózkiem widłowym. Ja pierdzielę. Wózki widłowe się naprawdę ciężko steruje, jak już sami widzicie. Jest naprawdę ciężko. Ciekawe, czy tu wjadę. No nie wjadę tu, bo się odbiję. A może tu se spadnijmy? Zobaczymy, jak daleko polecimy. O, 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 okej. Tylko jeden schodek i się zacięliśmy. Idealnie. Dobra, lecisz. Lecisz, dajesz z siebie wszystko. Pokaż, że jesteś najlepszy. Jeszcze się trzyma. No nie, no stary, co, co ty tu sobą reprezentujesz? Mamy tu, mamy tu Brokel Elgren. Jakieś takie brytyjskie. Pa, to japońskie są, bo tu już nawet japońskie znaki. O, to wygląda jak z takiego amerykańskiego serialu. Pa, nawet wygląda takie... Ojciec jedzie, dobra, jedziemy dziś na wycieczkę. W góry, a raczej z góry. I rodzinka, jej, jak fajnie. A to wszystko była zasadzka, już nam coś odpadło. Błotnik, dobra. O kurde. Dobra, a, a, aha, okej.
Tak, działa dalej. Działa dalej. Niewiarygodne. Ale się już nie ruszy po prostu. Nie ruszy się. No dobrze, w takim razie spróbujmy coś innego. Ale bardzo fajne auto, bardzo mi się podoba. Wygląda tak strasznie... Aha. Wygląda... O, o, pa. Niechcący się rozbiłem, ale niechcący odkryłem też coś nowy, coś super, jakąś wielką rampę. Ile się może rozpędzić to auto? Chyba dużo. Czy naprawdę to auto może osiągnąć trzysta? trzysta, ja pierdzielę. Zaraz mi chyba silnik wysiądzie. U! trzysta pięćdziesiąt było. Front left axle zepsute. No, powiedzieć można, że całe auto się zepsuło. Mamy tutaj, to jest chyba z dodatku, bo ostatnio coś tam dodawali. Tak, ostatnio coś dodawali, że jakaś pustynia. Tu mamy jakąś straż pożarną. Patrzcie, jak fajnie. Dawaj straż pożarną, bierzemy. A od razu. Uuu, stara straż pożarna. Pójdziemy się gdzieś indziej rozbić, bo tego wszystkiego tu jest naprawdę od groma. Okej. Te schody. Ostrożnie, ostrożnie. Tu jest coś. Ja nie wiem, co to jest. Pojedźmy tu. Co tam jest? Tam nic nie ma. Ale po jaki ma silnik? Tak brum, brum. No, to coś fajnego było. O nie! O nie, no to super. Niechcący się zapatrzyłem, no i spadnę, spadnę i umrę. Może nie umrę. Auto się okaże, że być bardzo... O kurde. Czekaj, gdzie ta rura prowadzi? Co to było? Albo, albo tu skoczmy z tych schodów. Dobra, pokaż, na co cię stać. Uff. U, u. Dobra, jeszcze sobie spadam. Dobra, straciliśmy kółko i się zacząłem palić. Nie ma problemu, jestem strażą pożarną, mogę się ugasić. Silnik cały czas gada, gada, <laughs> gada, silnik gada. Yy, silnik pracuje, ale jest przegrzany i pali się. Ty, dojedziemy do końca chyba. U kurde. <laughs> Ja pierdzielę. Dobra. Fajne zniszczenia to było ogólnie. Uff. O kurde, jeszcze spadamy. Jezu, jakie to jest wysokie. Ty pa, jakie piruety my tu robimy. Sędziowie byliby tak, dziesięć, dziesięć, dziesięć by dali za takie piruety. No, spłaszczony, spłaszczony. No to dobrze. Weźmy jakieś inne auto, jakieś takie szybsze, żebyśmy mogli sobie szybciej tam dojechać. Bo to będzie normalnie trwało i trwało. Możemy sobie wziąć w sumie... Mm, tego możemy sobie w sumie wziąć. O kurde, jakie fajne. Policyjne, jakie fajne. Bierzem to. Ale super, pa.
Od razu ruszył. On się nie patrzy. Dobra, lecimy tam, bo chciałbym zobaczyć tam, co jeszcze jest. Oczywiście w następnych odcinkach też będziecie widzieć, co tam dalej jest. Bo nie zamierzam skończyć na jednym odcinku. Dobra, jesteśmy już na miejscu. Jesteśmy... Ale rampa. Masz trzysta osiemdziesiąt innych ramp. A tu jest jakieś kółko. Co to jest? Co tam jest? O kurde, to wskakujemy tu. Kurde. Nie, nie, wyprostuj się, wyprostuj się. Dobra, jest, dobra. Lecimy. Ile auto da radę? Tamte rodziną było trzysta. O kurde. trzysta i silnik się już przed, przedtem tego wywołuje. Musimy... Ej, bo to jest... Ściana. Nie. Czy ja naprawdę musiałem jechać aż tyle, żeby ścianę się wbić? Naprawdę. Mamy tutaj takie stare. Patrzcie, to wygląda w ogóle, te niebieskie, było z Aut. Taki film Auta z Pixara. I Hudson Hornet, tak się nazywał chyba ten, ten staru, staruch, <laughs> ten starzec. Patrzcie, tu mamy mapę, gdzie tu można byłoby zjechać. Tu jest fajne takie, tu jest też. Chyba byśmy pojechali tu, co? Tu byśmy sobie pojechali. Czyli na wprost. I byśmy sobie zbadali, co to jest, bo to, to wygląda naprawdę mega. Na koniec świata jeszcze dalej. O kurde, trochę przesadziłem. Ojej. Olej się wylał. Nie mam kóła. Nie mam kół. Nie, mam kółko. Podobno mi wyleciało. Dobra, nie możemy zjechać. Nie. Czekajcie. O nie, mam kółko zapasowe. To od razu je chyba zmieniłem, mi się tak wydaje. Uuu. Ale trzapnęło. No, straszne, straszne. Może co innego. Może byśmy sobie wzięli takiego oto... Jak, nie wiem, co to jest. Taki rodzinny samochód bardziej. Zjedzmy sobie może... Uuu, jakie fajne i nie ma tablicy rejestracyjnej. Z moim nickiem na Steam. Z moim nickiem na Steam nie ma... Kurde, a nie. Do... Ej, to jest jakaś europejska D. Niemcy. Dobra, zjedzmy sobie... Może teraz byśmy zjechali z tej rampy. Delikatnie... Mm, lekko. Lekko, po czym się wywaliłem. I jedziemy. I jedziemy w dół. Prym, pyrym, pym, pym. Lecimy prosto w dół. Jezu, mi się aż psuje ekran. Nie, no spadnę, spadnę. Nie. Rodzina umrze. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie. O. Jeszcze się pali auto. Ja pierdzielę. Ale mnie sturknęło. Zjedziemy sobie z tych schodów. I zobaczymy, jaki samochód pojedzie dalej. Zrobimy pięć testów, który autobus, samochód pojedzie najdalej. Zobaczmy. Dobra. Fajnie się pyknął. U, a, a, a. Ej, patrz, co się dzieje z ekranem. U, dobra, on chyba stanie tutaj. Dobra.
Kurde. No tak se, no. Kurde, co to za auto jest? Jakieś takie dziwne. Ja gdzieś to auto już widziałem. Możemy jechać samym kadłubem. Bez sensu. Weźmy sobie jakieś takie najlepsze. A, o kurde, patrz to! Ja pierdzielę, to widzicie? A nie mogę jechać. Aha, bo ja tym jadę, dobra. Nieważne. Pa, jak się ślizga. To moje auto po hajsie z YouTube'a. Dobra, jadę. Ostrożnie, ostrożnie. No bo to jest tu chyba. Kurde, moje auto. Chcę tu wjechać? Nie no, patrz, co mi się z autem stało. No i nie wjadę tu przez to. Dobrze, musimy poświęcić się i zjechać inaczej. Nie ma problemu. Pa, tu drifty można robić. Upośledzone trochę te drifty, ale jednak są. To auto jest ogólnie do driftów. Nie, no to auto się nie nadaje do driftów. Albo ja jestem po prostu słaby w driftach, albo to ja się nie nadaję do driftów. O kurde, blisko... Bli nie, nie. Nieważne. Dobra, skoczmy sobie ostatni raz mm, z tego. I skoczmy po prostu tak na zakończenie. Skoczmy sobie moim nowiutkim autem. Uff, no i po silniku. O, i po mnie. O, standard. No to nie, ostatni raz jakimś innym autem. Może tym. Nie wiem, co to jest. Pojedźmy sobie y, tym zawijasem. Znaczy nie tym zawijasem, tylko tym czymś, co tu jest. To, o patrz, tu jest, tu, tu. Widzicie to? Tu jest, tu. Sobie po prostu zjedźmy fajnie. O, mem. O kurde. Dobra, to nie tak miało wyglądać. Nie. Nie spadaj tylko, proszę, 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 proszę. O, i tak już nigdzie nie pojadę. Kurde.